Narodowcy postanowili protestować. A ja wjechałem tutaj mocno nieszczęśliwie, bo mogłem pojechać zupełnie inną trasą. Prawdopodobnie most Łazienkowski po prostu jest zamknięty i teraz wszystkich zrzucają na prawo. I stąd ten korek. Czyli po prostu chyba przecinamy któryś z aktualnie już nielegalnych marszy. No zobaczymy, co będzie dalej. Nawet się boję zastanawiać, ile to nas wszystkich podatników kosztuje taka akcja co roku. Nie wiadomo dla jakich ideałów, nie wiadomo po co. Najprawdopodobniej tylko po to, żeby była rozróba. Już widzę pana Bosaka w telewizji, który głosi te swoje ideały i obwinia wszystkich oprócz tej patologicznej grupy, którą reprezentuje.